Siema, dzisiaj chcę wam pokazać top 10 tapet na Wallpaper Engine pod tematyki Batmana. Na początku ci, którzy nie wiedzą, co to jest Wallpaper Engine, jest to aplikacja do pobrania na Steamie za 15 zł, na której mamy duży wybór tapet ruchomych oraz z różnymi innymi bajerami, jak z muzyką, czy z reakcją na muzykę. Załóżmy, będzie ekran się podświetlał, czy coś takiego, więc strasznie fajna rzecz. No i lecimy.